Poznaj Adama. Obieg dokumentów w jego firmie odbywa się tradycyjnie. Wysyła maile, otrzymuje poprawki, wprowadza je, scala, ponownie wysyła. Czasem ktoś pomyli wersję, wkradają się błędy. I tak cały proces się wydłuża. Kiedy Adam ma już akceptację wszystkich działów, drukuje dokument i rozpoczyna się zbieranie podpisów. O nie, prezes jest za granicą, a pani Kasia pracuje z domu. Tak mijają kolejne dni. Brzmi znajomo? Nie musi tak być. Skorzystaj z Hatiroo. Hatiroo to system do obiegu dokumentów z podpisem elektronicznym. Zapomnij o drukowaniu, skanowaniu i gubieniu umów. W Hatiroo wszystkie dokumenty masz w jednym miejscu. Bezpieczne i uporządkowane. Zyskaj pełną kontrolę dzięki systemowi powiadomień. Zlecaj zadania, wyznaczaj terminy i monitoruj postępy w pracy całego zespołu. Pracuj na jednej wersji dokumentu online z całą grupą, w dogodnej dla każdego porze i z możliwością pracy równoczesnej. W Hatiroo masz też dostęp do pełnej historii plików z możliwością weryfikacji ich kolejnych wersji. Zapomnij o dziesiątkach załączników i krążeniu z papierami po biurze. Zbieraj podpisy od współpracowników lub partnerów biznesowych w kilka chwil za pomocą podpisu elektronicznego. Nie musisz martwić się o długotrwały proces implementacji. System elastycznie dostosuje się do Twoich procedur. Hatiroo to wszystko, czego potrzebujesz, by elektroniczny obieg dokumentów w Twojej firmie był szybki, sprawny i wygodny. Umów się na darmową prezentację Hatiroo. Zredukuj koszty i zyskaj czas na pracę, którą lubisz.